Witajcie, kochani, w moim nowym filmiku. Dzisiaj chciałam porozmawiać o metodzie mantrze Ho'oponopono. Ho'oponopono to są słowa powtarzane dziękuję, wybacz mi, proszę, dziękuję, kocham cię. Jeżeli powtarzasz te słowa co najmniej przez 3 minuty powiedzmy, automatycznie cię wycisza, uzdrawia i możesz dzięki temu poczuć swoją moc kreowania swojej rzeczywistości na własnych zasadach, królu i królowo. I właśnie dzięki Ho'oponopono można też właśnie, jeżeli masz jakąś intencję, można dzięki Ho'oponopono wywołać coś pięknego w życiu. Nawet te małe rzeczy, małe cuda. A cuda są zawsze i wszędzie. I cuda dzieją się zawsze, co sekundę. Tylko czasami nie widzimy tego, ale one się dzieją codziennie i też za kulisami Pan Bóg działa. Więc właśnie jeżeli masz jakąś intencję i powtarzasz tą mantrę, to właśnie twoje marzenie jest na tej częstotliwości, co właśnie urzeczywistnia się do twojego świata zewnętrznego prędzej czy później. Właśnie ludziom łatwo jest też nie wierzyć to, co nie widzą. Znaczy łatwo jest nie wierzyć im to, co nie widzą. Zamiast właśnie zaufać Panu Bogu, zaufać właśnie procesowi, zaufać właśnie sobie, że przecież ja kreuję swoją rzeczywistość i nawet jeżeli jeszcze tego nie widzę w świecie zewnętrznym, nie znaczy, że mi się nie pojawi, nie znaczy, że to nie działa, czy właśnie to się nie dzieje, bo wszystko się dzieje za kulisami. I właśnie to ty masz tą moc i ty masz tą decyzję, czy ufasz właśnie niewidzianemu i że to się wydarzy, bo tak postanowiłeś i takie masz założenie, takie masz przekonanie, czy właśnie będziesz wątpił i pójdziesz w inną stronę, co zazwyczaj ludzie robią. Więc można zdecydować, a ja bym powiedziała, wybieramy te pierwsze, co? <laughs> No. Że po prostu podążamy za kreowaniem naszej rzeczywistości i nawet jeżeli jeszcze nie widzimy nic w świecie zewnętrznym, nie znaczy, że to się nie dzieje za kulisami, a zawsze są jakieś efekty, zawsze są jakieś efekty i zawsze się nawet coś dzieje, więc zawsze nawet widać efekty. Tak, nawet jeżeli jeszcze tego nie ma w świecie zewnętrznym, to i tak do ciebie przyjdzie. Trzymaj się, królu i królowo.